W Księdze Przysłów znajdujemy jeden z najbardziej dosadnych i prawdziwych opisów głupoty. Jak pies wraca do swoich wymiocin, tak głupi powtarza swoją głupotę. Przysłów 26:11. Głupiec to nie tylko ktoś, kto nie wie, ale ktoś, kto nie chce się uczyć. Upiera się przy swoich błędach, nawet gdy życie pokazuje mu ich złe konsekwencje. Księga Przysłów opisuje go jako kogoś, kto nie słucha rad, kto przedkłada swój własny głos nad prawdę i kto wciąż popełnia te same błędy raz za razem. A jeśli rozejrzymy się wokół, ta głupota nie jest tak odległa. Widzimy ją u ludzi, którzy wciąż popełniają te same błędy w swoich związkach czy w pracy, u tych, którzy wpadają w złe nawyki, które ich niszczą, ale do nich wracają, albo u tych, którzy wolą łatwe kłamstwa mediów społecznościowych od niewygodnych prawd. Głupota jest niebezpieczna, ponieważ cię więzi. Sprawia, że wierzysz, że jesteś wolny, podczas gdy w rzeczywistości utknąłeś w cyklu powtórzeń. A najsmutniejsze jest to, że szkodzi nie tylko głupcowi, ale także tym, którzy są wokół niego. Dlatego Słowo Boże mówi nam, abyśmy robili coś przeciwnego, szukali mądrości. A mądrość zaczyna się od pokory, przyznania, że nie wiemy wszystkiego, słuchania upomnień i bycia otwartym na prawdę, nawet jeśli boli. Mądra osoba podnosi się po upadku i uczy się. Głupiec upada i pozostaje w tym samym miejscu, szukając wymówek. Dziś zadajmy sobie pytanie: w jakich aspektach mojego życia postępuję głupio? I prośmy Pana, aby dał nam łaskę uwolnienia się od tego cyklu, abyśmy mogli żyć nie w głupocie, która nas więzi, ale w mądrości, która nas wyzwala. To był Dzwon Vendée. Dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie. Do zobaczenia, umiłowani wojownicy w Panu, i niech Bóg was błogosławi.